Cześć, tu Justyna z White Cloud Handmade. Witajcie w kolejnym filmie. E, witam się z Wami w kolejnym filmie. Będzie to pierwszy film e, o tematyce świątecznej, wielkanocnej. I zaczniemy sobie takimi małymi krokami, ponieważ e, na początek zaczniemy od uszycia takich fajnych małych kurek. E, Mnie te kurki towarzyszą w zasadzie chyba od początku e, mojej przygody z szyciem, bo są bardzo proste w uszyciu i są fajną ozdobą w domu. Co będziecie potrzebować? To jest moja pierwsza wersja kurki i tutaj był filc i takie ozdobne, taka taśma ozdobna z pomponami, ale wpadłam później na pomysł, że można to zrobić ze sznurka takiego bawełnianego do makramy albo do bluzy, do kaptura, więc wybór jest Wasz. Jakby co, co macie pod ręką, to wykorzystajcie do zrobienia dzióbka i tutaj grzybyczka. Będziecie oczywiście potrzebować materiał. Ja tym razem wybrałam zielony materiał w jajka, tak więc będzie świątecznie. No i będzie Wam potrzebny wykrój. Wykrój będzie dostępny poniżej w linku. Jeszcze nie zdecydowałam, czy będzie to link taki, gdzie będziecie mieć do pobrania po prostu taki wykrój, czy to będzie z mojego sklepu internetowego za darmo wykrój do pobrania. Zobaczymy, jak to technicznie się uda ugryźć. Jeśli chodzi o kurkę, to to jest taka kurka takiej wielkości, a oczywiście możecie powiększyć sobie ten wykrój i zrobić większą. To jest, tak jak powiedziałam, pierwsza rzecz świąteczna z serii świątecznej. Kilka będzie tych rzeczy. Będzie na przykład jeszcze taki zajączek na drzwi większy, również tam udostępnię Wam wykrój. Będą zazdroski na okno takie w świątecznym motywie, bo pokażę Wam, jak, jak je uszyć, ale wykorzystam materiały świąteczne, żebyśmy mogli połączyć jedno i drugie. Takie najprostsze zazdroski, prawdopodobnie będę je robić z firanką, połączenie firanki z, z bawełną. Będą również takie kurki na patykach w doniczce, takie ozdobne, żeby komuś podarować. Będzie wianek prawdopodobnie. Na pewno będzie kompozycja w, donic, w doniczce albo kompozycja w jakimś naczyniu na stół świąteczny.
I to chyba tyle z tego, co, co zdążyłam zapamiętać, ale tych filmów będzie chyba z siedem albo z osiem. W każdym razie przez cały, przez drugą połowę lutego, przez cały marzec i przez kawałek kwietnia będę Wam pokazywać takie świąteczne propozycje. Że do chyba dziewiątego kwietnia, bo dwudziestego kwietnia mamy święta, więc żebyście mieli kilka dni na to, żeby ewentualnie coś sobie przygotować. Tych filmów będzie kilka, coś ponad osiem, chyba osiem, tak, tak zerkam na kalendarz, ale na pewno od, już w lutym się pierwsze pojawiają, czyli mamy trochę lutego, marzec i troszkę kwietnia, tak więc mam nadzieję, że uszycie, uszyjecie ze mną świąteczne rzeczy. No cóż, to zabieramy się do pracy. Aha, i jeszcze do kurki będzie Wam potrzebne wypełnienie. No ja mam tego wypełnienia dużo, więc używam jakby na bieżąco, a Wy możecie wykorzystać na przykład jakiś wkład ze starej poduszki, jak macie taką, która już jest wyleżana i można ją wykorzystać wtedy tutaj do wypełnienia kurki. Tak więc myślę, że, że sobie coś tam znajdziecie. Obracam kamerę i zaczynamy działać. Przygotowałam sobie materiał, wykrój. Jeśli chodzi o wykrój, to do tego, co ja Wam udostępnię u siebie tutaj pod filmem, to do tego wykroju dodajcie sobie po centymetrze na szew. Mamy kurkę wyciętą i ja sobie wstępnie ją spinam. I teraz tak, znalazłam jeszcze w moich zapasach właśnie tą taśmę, taką, która ma te kuleczki. Odcinam sobie taki kawałek i tutaj podkładam pomiędzy dwie warstwy. Natomiast dzióbek sobie wycinam z, ta, z, tej, z tego sznurka bawełnianego. Taki kawałek ze cztery centymetry i wkładam tutaj i też sobie zabezpieczam to szpileczką.
I jak mamy tak tutaj wpięty grzebyczek, czy to właśnie ze sznurka, czy z jakichś tam innych ozdobnych rzeczy i mamy dzióbek wpięty, to teraz przeszywamy tutaj kurkę dookoła, zostawiając ten spód tutaj otwarty. Jak już mamy zszytą kurkę dookoła, to teraz ją obracamy i spinamy tutaj. Troszkę nam się tutaj przesuwają te brzegi, ale no chodzi o to, żeby tak było mniej więcej równo. I zszywamy dosłownie na trzy centymetry z jednej strony i na trzy centymetry z drugiej strony. Zostawiamy tutaj otwór na wypełnienie kurki. Teraz jak już mamy tak kurkę przygotowaną, to tutaj na, docinamy sobie jak najbliżej naszego szwu. Ja sobie obcinam również tutaj te trójkąty. Dobra, tu, tu. Mhm. I robimy nacinki po całej długości tego tutaj takiego miejsca, gdzie jest lekkie wybrzuszenie. I teraz możemy wywinąć kurkę. I jak już mamy kurkę wypełnioną, no to pozostaje nam zaszyć tutaj ten dół i to robimy ręcznie.
Kurka gotowa. Dołączyła do stada. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I koniecznie dajcie znać, czy takie kurki przygotujecie. Ja myślę, że w całej mojej rodzinie już rozdałam przez ostatnie siedem lat mojego szycia właśnie te kurki. Tak więc nie będę już uszczęśliwiać na siłę, ale myślę, że kurki są świetną ozdobą do domu. Można je wsadzić na, do jakiegoś stroika świątecznego albo po prostu postawić tak po prostu. Wiem, że część osób korzysta z nich również jako miejsce na szpilki. Tak więc zastosowań jest wiele. Dziękuję Wam za dzisiejszy film. Tak jak mówiłam już, dajcie koniecznie znać, czy szyliście ze mną taką kurkę. No i widzimy się w następnym filmie, który będzie również o tematyce świątecznej. Do zobaczenia.